Czym jest tsunami i jak przetrwać tsunami? Na początku kilka słów o tym, czym jest tsunami, później jak przetrwać tsunami. Od razu powiem, że nie jest wcale to takie łatwe. Tsunami, czyli fala oceaniczna, która na otwartym morzu właściwie jest niezauważalna, ale kiedy dociera do brzegu i ulega spiętrzeniu, może osiągnąć wysokość kilku, kilkunastu, a niekiedy nawet kilkudziesięciu metrów. Prędkość tej fali, kiedy przemieszcza się po oceanie, po morzu, to nawet kilkaset kilometrów na godzinę. W przypadku przemieszczania się tej fali po lądzie, ta prędkość wynosi nawet kilkadziesiąt kilometrów, czyli jest szybsza niż najszybszy człowiek. Tu należy zaznaczyć, że to spiętrzenie właśnie może wywołać taką falę, która ma dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści metrów i taka fala jest w stanie wdzierać się w głąb lądu nawet na kilka kilometrów. dziesięć, dwanaście kilometrów to też jest możliwa odległość, na jaką ta fala może się wedrzeć w głąb lądu. A trzeba pamiętać, że są to miliony ton wody rozpędzone do kilkudziesięciu kilometrów na godzinę, więc właściwie nie ma siły, która mogłaby tą falę zatrzymać. Jak powstają tsunami? Może to być spowodowane podwodnym trzęsieniem ziemi, wybuchem wulkanu, osuwiskiem ziemi, cieleniem się lodowca, czy też na przykład upadkiem meteorytu, co możemy zaobserwować na niektórych filmach, gdzie widać, jak ten meteoryt uderza w ziemię, czy jakikolwiek inny odpowiednio duży kawał kosmicznego gruzu skały i ta fala się rozchodzi. Na przykład w wyniku trzęsienia ziemi, tego podwodnego trzęsienia ziemi, dochodzi do powstania dużej ilości energii oraz, co ważniejsze, do przemieszczenia się wody. Bardzo dużych mas wody, które podnoszą się, co oczywiście doprowadza w wyniku działania grawitacji do rozchodzenia się tej wody na boki. W ten sposób zaczyna powstawać fala, która się rozchodzi pierścieniowo od miejsca, gdzie rozpoczęło się tsunami. Tak jak wspomniałem, prędkość rozchodzenia się tej fali na otwartym morzu, oceanie może wynosić nawet osiemset do dziewięciuset kilometrów. Tylko że tutaj z powodu tego, że tej wody do dna, można powiedzieć, jest kilkadziesiąt, kilkaset, a nawet kilka tysięcy metrów, to na powierzchni ta fala ma na przykład kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów wysokości. A ponieważ ma bardzo dużą długość, to na przykład na statku, czy nawet na tratwie, na otwartym oceanie moglibyśmy takiej fali nawet nie zauważyć. Tutaj, kiedy dociera do brzegu, gdzie ten poziom wody opada, dochodzi do spiętrzenia się tej wody i wtedy ta fala staje się wyższa Traci część swojej prędkości, tylko że staje się wysoka. I wyobraźmy sobie pędzącą kilkadziesiąt kilometrów na godzinę dziesięciometrową ścianę wody, która no, jest wręcz nie do powstrzymania. Najczęściej takie fale powstają na Oceanie Spokojnym, tam najczęściej są one notowane, ale mogą one powstać właściwie wszędzie, gdzie jest odpowiednio duży zbiornik wody i gdzie może na przykład dojść do osuwiska ziemi do tego zbiornika, czy też do podwodnego trzęsienia ziemi. Tutaj na naszym Bałtyku z powodu wielkości tego naszego morza i tego, że jest no, stosunkowo bardzo płytkie, szczególnie w porównaniu do Oceanu Spokojnego, to to tsunami, gdyby nawet doszło do podwodnego trzęsienia ziemi, to to tsunami nie byłoby wyższe niż kilkadziesiąt centymetrów. Chociaż należy pamiętać, że na przykład metrowej wysokości tsunami taka fala, gdybyśmy byli na brzegu, też by nas porwała. Teraz może jak przetrwać tsunami? Po pierwsze, musimy wiedzieć, że to tsunami nadchodzi i tutaj jest kilka takich rzeczy, na które trzeba uważać. Po pierwsze, informacje o trzęsieniu ziemi, na przykład na otwartym oceanie, czy też informacje o tym, że gdzieś obok brzegu, czy też tuż koło brzegu wybuchł wulkan, albo ogólnie odczucie, że właśnie jest trzęsienie ziemi, a my znajdujemy się na przykład nad brzegiem morza, nad brzegiem oceanu. Kolejną rzeczą jest pojawienie się takich dziwnych, niepokojących, głośnych, niekoniecznie głośnych, ale po prostu dziwnych odgłosów pochodzących od strony wody, od strony morza, oceanu. Jakiś dziwny, nieokreślony hałas, który właśnie z tamtego kierunku się dobywa. Następnie mamy cofanie się wody. Ponieważ ta fala się do nas zbliża, to kiedy trafi na dolinę to tej fali, to woda może się cofać. Czyli będąc na brzegu, kiedy zauważymy, że woda zaczyna się gwałtownie w sposób nienormalny cofać, no to uciekamy, ponieważ to oznaka, że to tsunami jest blisko. Teraz już wiemy, że jest tsunami i jak przetrwać to tsunami. Po pierwsze, najlepiej uciekać, zanim się zbliży, ponieważ kiedy już widzimy falę, to najprawdopodobniej nie jesteśmy w stanie przed tym tsunami uciec. I po pierwsze, próbujemy jak najszybciej dostać się na teren wyżej położony. W przypadku miejsc, gdzie to zagrożenie tsunami jest większe, bardzo często są specjalne drogi ewakuacyjne, żebyśmy mogli uciec. Tu nie zawsze ucieczka samochodem jest najlepszym pomysłem, ponieważ możemy utknąć w korku.
A samochód wcale nie chroni przed tsunami, jest on porwany, no i kończymy w tym samochodzie swój żywot. Więc bardzo często to ucieczka pieszo jest lepszym rozwiązaniem. Kiedy ta fala już jest bardzo blisko, nie jesteśmy w stanie uciec przed nią, próbujemy się na coś wspiąć, wyjść na górę jakiegoś wysokiego budynku, chociaż to nie musi nas uratować, ten budynek może być przez tą falę porwany. Kiedy jesteśmy już w wodzie, próbujemy złapać coś pływającego, jakiś konar, jakąś deskę, drzwi, cokolwiek, co pozwoli nam nie zatonąć. Tutaj oczywiście, kiedy jesteśmy już w tej fali i tam jest dużo przeróżnych śmieci, gruzów, samochodów, jest z nami źle. No ale próbujemy się czegoś chwycić, żeby jakoś to przetrwać. Jeśli jesteśmy na łodzi, próbujemy płynąć w stronę otwartego morza. Łatwo powiedzieć, trudno wykonać. Więc kiedy ta fala do nas już dojdzie, nasze szanse są dosyć marne. Próbujemy je zwiększyć albo wspinając się na jakieś wysokie drzewo, jeśli nie zostanie porwane, jeśli nie mamy innej opcji, jak na najwyższe piętro w jakimś budynku, jeśli wcześniej nie zdołaliśmy uciec na jakieś wzniesienie. Kiedy jesteśmy w wodzie, próbujemy złapać się czegoś, żeby utrzymać się na powierzchni. Kiedy udało nam się przeżyć, jesteśmy w gronie tych szczęśliwców, pamiętamy, musimy pamiętać, że na początku zapewniamy bezpieczeństwo sobie, dopiero później innym. Uważamy na nogi, duże ilości rozbitego szkła, pogiętego metalu i próbujemy oddalić się od miejsca tego tsunami. Może być druga fala, może być trzecia fala. To nie jest tak, że jedna fala i koniec. Tutaj nie powiedziałem na początku, kiedy zaobserwujemy jakieś takie niepokojące rzeczy. Woda się cofa, jakieś odgłosy. Nawet kiedy nie ma alarmu, nawet kiedy nie ma ewakuacji takiej zarządzonej, no lepiej się oddalić, znaleźć bezpieczne miejsce. Lepiej dmuchać na zimne. Kiedy to tsunami się skończy, tak jak powiedziałem, może się ono powtórzyć. Próbujemy, nie okaleczając się, uchronić, wydostać się w bezpieczne miejsce, skomunikować się z odpowiednimi służbami. Nasze bezpieczeństwo pierwsze, bezpieczeństwo innych na drugim miejscu. Na przykład mamy w hotelu jakieś ważne rzeczy, nie wracamy, ponieważ może być druga, trzecia, czwarta, dziesiąta fala. Pierwszą udało nam się przeżyć, później możemy mieć problem. Podobnie jak w przypadku innych rzeczy, musimy mieć dużo szczęścia, na przykład, żeby być w stanie uciec. Kiedy już widzimy, kiedy już widzimy tą dużą falę, mamy problem, ale i tak możemy spróbować zwiększyć nasze szanse. Jest to trudne, no ale lepiej próbować. No byśmy nigdy nie musieli tego zrobić. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.